Wiele razy w moim życiu powiedziałam takie oto zdanie. Jestem jak niewierny Tomasz. Żeby uwierzyć, muszę dotknąć, muszę zobaczyć. Podczas swojej dotychczasowej wędrówki wiele już zobaczyłam. Wielu rzeczy dotknęłam, wielu doświadczyłam dzięki namacalnym doświadczeniom, dzięki swoim zmysłom, zmysłu słuchu, węchu, smaku, wzroku. Jest jednak coś, czego nie mogę dotknąć fizyczną ręką. To jest niematerialne, energetyczne i czasami zdaje się być tak niedostępne, a jednak magnetycznie przyciągające i znane. Nie widzę tego ludzkim wzrokiem, ale czuję, że jest i że tylko poprzez czucie i chwilę skupienia mogę doświadczać tego obecności. Czy wiesz, czym jest to coś? To moja dusza. To istota, która jest zawsze obok mnie. I choć nie uczy się nas tego, to ona jest i mówi do nas. Jest tuż obok ciebie, bo wiesz, każdy z nas ma swoją duszę, jedyną i niepowtarzalną. Tak jak jedyny i niepowtarzalny jesteś materialny ty i materialna ja. Jak więc odczuwam jej istnienie? Kiedy, jak, skoro dotknąć jej nie mogę, a i z zobaczeniem mam trudność. Kiedy cieszę się prosto z serca. Kiedy raduję się, a mój uśmiech promienieje na wszystko i wszystkich dookoła. Kiedy czuję wdzięczność do spotkanych ludzi, do natury, do moich rodziców, do rodzeństwa, do autora pięknej piosenki, do dzieci, do siebie. Gdy jest mi smutno, to jednak znajduję w sobie promień nadziei i radości. Kiedy upadam i podnoszę się zawsze z głową do góry. Kiedy rozumiem moje ciało i dbam o nie troskliwie. Kiedy zachwycam się ciszą zimowej nocy i porannym, wiosennym ćwierkaniem ptaków.
Kiedy patrzę w lustro i akceptuję z miłością siebie, taką jaką jestem, ze swoimi plusami, minusami, wadami, zaletami. Kiedy robię piękne rzeczy dla siebie i dla ludzi. Kiedy wybaczam sobie i wybaczam innym. Kiedy obdarowuję siebie zrozumieniem i kiedy rozumiem innych. Kiedy jestem swoim najlepszym przyjacielem. Kiedy w drugim człowieku widzę po prostu człowieka, a nie wyidealizowany autorytet lub jakiegoś nieudacznika. Kiedy wierzę i ufam sobie. Kiedy akceptuję to, co jest i zachowuję spokój. Kiedy z czułością opiekuję się dziećmi, zwierzętami, roślinami i sobą. Kiedy myję garnki, myję podłogę i naprawdę cieszę się, że mam swój dom, taki jaki jest. Kiedy ciepła woda obmywa moje ciało po całym dniu pracy i cieszę się, że mogę z niej korzystać i relaksować się. Kiedy robię sobie małe przyjemności. Kiedy pracuję, robiąc wszystko najlepiej, jak tylko potrafię. I kiedy daję sobie czas i przestrzeń na komfortowy wypoczynek. Kiedy odśnieżam śnieg i cieszę się, że mam zdrowe i sprawne ręce. Kiedy realizuję swoje marzenia i z odwagą oraz radością wprowadzam je w życie. Kiedy jadę autostradą, a inni mnie czasem wyprzedzają. To wiesz, cieszę się, że mam czas i możliwość podróżowania. Kiedy piszę i dzielę się w wolny sposób moją myślą i odczuciem. Kiedy oddycham i czuję, że żyję tu na ziemi. Kiedy po prostu czuję.